Dzisiaj chciałem wam pokazać Volvo X C sześćdziesiąt dwa tysiące szesnasty rok. Tak trochę na podnośniku, tak trochę o technologii, tak trochę o wyglądzie. Końcóweczki wydechu. Piękne. Jeden. Drugi. Pani przyjechała wczoraj, bo się jej skończyły klocki hamulcowe. Montujemy nowe tarcze. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Coś o zawieszeniu. Może troszeczkę podniosę auto. A to ma być, jak już coś tak od spodu. Trochę sprzątamy na warsztacie, więc jest taki lekki syf. Ale tym się nie przejmujcie. <laughs> Co wam chcę pokazać? Patrzcie. Tak to wygląda od spodu. Pojedyncza rura. Zawieszenie fordowskie. Tuleje zawieszenia. Wezmę może lampę. Tuleje zawieszenia typowo Forda. Kołyska typowo Forda. Drąg, yy, końcówki typowo fordowskie, rozwiązanie MacPhersona typowo fordowskie, wahacz typowo fordowski. No mamy akurat założoną, mamy akurat założoną osłonę pod silnikiem, bo nic tutaj z tym nie robimy. No i co, no jak to wygląda od przodu? Tak to mniej więcej wygląda od przodu. No Volvo jak to Volvo. Ale kupujemy auto za bardzo dużo pieniążków. No nie wiem, ile on kosztuje, ale bardzo dużo pieniążków, tak. E, mamy w nazwie samochodu X C, tak. Każdy by się spodziewał napędu na cztery koła. A tu nie ma nic. Tu nie ma nic. To jest przednio napędowy S U V. Nie ma nawet piast. W starych transporterach T cztery były piasty przygotowane pod montaż tylnego dyfra wraz z półosiami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma nic. Tak więc typowe wahacze dla Mondeo, Focusa. Więc kupujemy tak naprawdę troszeczkę droższego, trochę chyba droższe Mondeo, trochę chyba droższe, trochę chyba droższego Focusa. Tylko że z innym logiem, tak? E, wydech. Wszystko pięknie, nie? Tylko gdzie jest ten wał napędowy? No nie. <laughs> To jest trochę śmieszne, nie? No tak to wygląda. Czy warto? Nie wiem, trzeba sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie. Czymcie się.